Żydzi uciekali, nie mieli się gdzie schronić, schronili się w Polsce. Dawniej o naszym kraju mówiono, że Polska jest rajem dla Żydów, a sami Żydzi Polskę nazywali Polin, co w języku hebrajskim znaczy odpocząć.
Z licznych dzienników i pamiętników wiemy, jak istotna. Dom Szczubiałów był miejscem, w którym Żydzi, kiedy już się tam zakradli po pomoc, po chleb, byli życzliwie witani i przyjmowani. Mogli chwilę porozmawiać, dostać kawy. W pieczeniu chleba pomagała ich 12-letnia córka Wanda. Gdy Szczubiał szedł pracować w polu, zabierał ze sobą 5-letniego syna Mieczysława, który wiedział, gdzie było wejście do schronu rodziny Smolarczyków i zostawiał im tam jedzenie. Nikt przecież nie wodzi wzrokiem za biegającym tu i tam małym chłopcem. Miecia często posyłano też z jedzeniem do stajni, gdy tam od czasu do czasu nocowali znajomi Żydzi.
Grębowski to niezwykła postać. Był kierownikiem Ośrodka Zdrowia w Działoszycach. Gdy wśród ludności żydowskiej wybuchła epidemia tyfusu plamistego, udało mu się dostać od Niemców zgodę na zorganizowanie im prowizorycznego szpitala. Po jakimś czasie Niemcy wystrzelali wszystkich pacjentów. Latem w 1942 roku pomógł Aszkelowi Szapirze, byłemu współwłaścicielowi majątku ziemskiego w Dziekanowicach. Podczas jednej z akcji rozstrzeliwania ludności żydowskiej ukrył się w budynku, a następnie usiłował popełnić samobójstwo poprzez poderżnięcie sobie brzytwą gardła i tchawicy. Natknął się na niego i przyprowadził do Grębowskiego znajomy Polak. Kilka dni po operacji znaleźli go Niemcy, czy też policja granatowa i rozstrzelali. W dniu likwidacji getta w Działoszycach Grębowski udzielił pomocy dziesięcioletniej córce grabarza, która była w grupie zabranej na rozstrzelanie.
Ale została tylko draśnięta. Zszył jej rany jamy ustnej i szyi. Prowadził także tajny kurs pierwszej pomocy lekarskiej, w którym uczestniczyli Żydzi. Do końca wojny opiekował się chorymi i rannymi Żydami. Niektórych przyprowadzał do niego Szczubiał.
Gdyby nie ta kultura, która nas tutaj zgromadziła, gdyby nie ona, nie byłoby piękna na świecie. Bo tworzyć znaczy dawać wyraz swojemu istnieniu. Świecić może tylko wolny, co nie siedzi w cieniu. Bo światło nie po to jest, by pod korcem stało, a piękno po co? Aby zachwycało. A praca, praca by się z martwych wstało.
Pierogów było 3701 i tyle zostało, jeżeli nikt nie zjadł.